Witam. Witam was bardzo serdecznie, jak możecie zauważyć w prawym górnym rogu. Nie udało mi się ani jednego podpisu zebrać.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dlaczego? Dlaczego ci ludzie są tacy? No wszyscy po prostu mi odmawiają, no.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
O! Wow!
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Uff, fajnie.
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Przykro mi. To spadaj, dobra. Idziemy ogólnie tam, do Gary'ego po książkę. <laughs> Dobra, chodźmy. Ogólnie jak w to grałem tak pierwszy raz, czy któryś, to po prostu nie mogłem znaleźć wyjścia później. Kick me. Wow. Ubijcie go. Co on robi ten typ? Dobra, nieważne. W każdym razie. Mam książkę? Nie mam. O, zabij go, panie policjancie. Ej, Gary. Zostaw ten granat. Nie chciałem tego tak zrobić. Fuck. Nie gadajcie, że będę musiał to od nowa. Nie chcę teraz wyjąć pistoletu. Ach, chuj z tym.
Nie pchać się, starczy dla każdego.
<laughs> Jaki tekst. Gdzie jest Gary?
Co z tobą nie tak? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry.
Ten się śmieje.
Czy zechcesz podpisać petycję?
Co jest, Murzyn? Dobra, Gary widzę wraca chyba na swoje miejsce. To do... Nie kop go! I dla twojej matki te teksty tutaj. Dobra.
Masz dzisiaj fart, gnoju.
Ej. Ja chcę książkę od ciebie.
I dla twojej matki. I dla twojej matki.
A co jakbym cię spalił?
I jak ci się to podoba?
Tańczmy, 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 pal się. A tobie? Odejdź stąd. Młody, ty się palisz tam.
Mordę.
Fuck, ty się jednak nie palisz. Granatem we mnie rzuca. Co za pedał. Ja nie wiem, kurde. Mały. <gasps> Nie, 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 nie. Czekajcie. Nie to, faja. Fuck, nie to.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Faja.
Ileż on może żyć?
Wydaje mi się.
Ileż on może żyć? W końcu.
Może być.
Wow, ja pierdzielę, ile w niego musiałem wyładować. Ja nie wiem. I co teraz? Teraz cię mogę kopać. Mało lat. Aha. Dobra, idziesz ze mną. Dobra, broń sobie schowamy.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Tutaj idzie kolega z pistoletem.
Przykro mi.
W mordę.
Siemka.
To się wal.
Cześć.
To będzie 100 zielonych.
Uwaga. Siemka. A wal się, nie chcę. Dobra, to możemy stąd już iść. Możemy stąd już iść i pójdziemy sobie przez RWS do kościoła.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie.
To nie! Grubasie. Dobra, wychodzimy tędy, co żeśmy weszli. Garry Cool. O, trochę nie był podobny, ale okej. No to jest tylko gra sprzed iluś tam lat. 2003 chyba.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
<laughs>
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
O! Fajnie. Fajnie. Czyli jak się tak dłużej zastanawiają, to znaczy, że podpiszą.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przy...
Ona nie podpisze.
Jaja se szmato robisz?
Przykro mi. A to masz. O nie, policja. Ohoho. Czekajcie. Jesteśmy tutaj, dobra. Czyli chill. Tu jest szmaciarz. Oj, on miał na plecach kick me. A to masz. Masz jeszcze raz. Chtysz. <laughs> Chtysz. Tu w dupę. Wiecie co, jeszcze mam do was takie pytanie, takie, nie wiem.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Tak, pytanie. O fuck. Fuck you. Idę tędy. Nie wiem, czy tędy dam. A, dam radę, dobra. Ogólnie na dniach, a dokładnie jutro, wychodzi The Walking Dead Survival Instinct. I nie wiem, czy robić z tego serię i prawdopodobnie raczej nie zrobię, ale i tak was się spytam, czy byście coś takiego ewentualnie chcieli. I... Ej. A, komputer mi, kurde, przed nogami się plątał. Ja się dziwię, dlaczego mi się tak, kurde... O nie. O nie. Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck. Co? Skąd wy macie? O! <laughs> Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Uuu. Dzięki. Ogólnie ta gra... No nie wiem, ona jest chyba bardzo słaba, ale mógłbym zrobić z tego najwyżej jakąś taką pokazówkę może, co? Co wy o tym myślicie? Bo grę w samą sobie i tak raczej się zaopatrzę i tak raczej będę w nią grał. No a jak będę grał, no to...
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Co tam, no mogę zrobić jakąś pokazóweczkę.
Jaja sesz. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dawaj.
Dzięki.
Dobra. Dobra. To teraz spadaj.
Heja.
<laughs> Co? Dzięki. Hej. Yeah. A, mam full hapsa. Okej, nieważne. Dawaj dolary. Idę. Idę, a może wiem co zrobimy. Zróbmy tak. Nie ma nigdzie policji? Nie ma? Nie ma. Zróbmy tak. Fajerwerki! Hej. Fajerwerki! Jebło. Wow, aż tam się coś zapaliło. Uhuhu, dobra, nie, mnie tu nie było, ej. Idę stąd.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Idę tam. Ej!
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Dobra. Czyli już wiem, jakie typy brać. Zawsze ten z krawatem mi jakoś, kurde, to podpisywał. Głupi kocie. O, kopnąłem go.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Ten idzie na chillu, ale...
Przykro mi.
W mordę.
Ja, idź. Wow! Co wy tam u góry robicie? Strzelajcie do nich, hej. Hej! Ktoś tutaj mu strzela, kurde, nad głową ma on. Hej! Co się dzieje? Running. Fajnie, że kościół jest za taką stertą tych kontenerów. <laughs> Odizolowany.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Idziemy. Uwaga. Ej.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Kogoś mi przypomina wam? Co? Jest. Będzie hapsy, a tutaj się przyda. Fajny ten kościół tak w ogóle. Dobra, do tamtej mi się nie chce iść. Chtysz. Chtysz. Heja, bitches. Dlaczego w kościele obok ścianki jakimś zamurkiem był kurwa shotgun? Nie! Księciu! Nie chciałem. Fuck you. Idę. Nie goń mnie już, ej. Bo będę zmuszony cię skrzywdzić.
Może tutaj coś? Jakieś pieniądze? Nie ma. Ten kurde biega RWS. Dobra, nieważne.
A, o to chodziło.
Chodźmy się. What? Konfesjonał. O! <coughs> Posłuchamy sobie jego grzechów zaraz. No idzie się spowiadać, no. Wyłaź stąd. Raz.
Na ziemię, jak chcesz żyć.
Wyłaź stąd, mówię. Out. No. Wyłaź, nie patrz się.
Proszę, więcej tego nie zrobię, przysięgam. Naprawdę.
Dobrze. <laughs> Witaj, ojcze.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
No, ej.
Pobłogosław mnie, ojcze, że ciężko zgrzeszyłem.
O.
Naprawdę, no nie robię sobie jaj. Jestem grzesznikiem po byku.
Czy złożyłeś ofiarę na kościół?
Tak.
W takim razie odpuszczam ci grzechy, synu. Następny.
Dokładnie.
Dzięki.
To jest tak. W takim razie odpuszczam ci grzechy.
Może być.
Zdobyć podpisy jeszcze mi zostało. Tak więc mówmy teraz do końca odcinka takim księciowym, książęcym głosem.
O co ci chodzi? Własnego tyłka byś nie poznał. Ej, kolego! Jeśli nie jesteś częścią rozwiązania... Jasna dupa!
Jasna dupa!
Odzyskujemy tę ziemię w imię Allaha. Szykujcie się na śmierć, niewierni.
<laughs> Jakie teksty. <coughs> Jasna dupa.
Wychodźcie, moi pokojowo nastawieni bracia. Czas już na biczowanie o biblijnych rozmiarach.
Tak. Co, chyba się jakieś dialogi pokićkały.
Pobłogosław mnie, ojcze, że ciężko zgrzeszyłem. Naprawdę, no nie robię sobie jaj.
Odejdź.
Jestem grzesznikiem po byku.
Super. Potrzebny mi nie ten. Dobra. Witam.
Jazda, dziewczyno. Czuję się za...
Zgubiłeś się, kolego? Fuck, ja sobie tak tutaj... Czy tamten księciu strzela do mnie? Czy mi się zdaje? Dobra, uratowałem ci dupę. Ty jesteś księciu, czy nie? Księciu, dobrze. O! Jakie przyczajone.
Syfnie się czuję.
Fuck, ile ich tu...
Kur...
Ile ich tu idzie?
Nie się, starczy dla każdego.
Jeszcze ten z mołotowem. Dobra, padł. Padł. Tępe chuje wchodzą w ten ogień. Dance.
Miły, muszę przyznać, palić to świństwo.
Szkoda, że mnie teraz nie widzicie, bo tańczyłem. Dobra. Nie, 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 nie. O, tak. Osikać się to jest mega sposób.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Może ich też. Może was też ugaszę, co? Oj, chyba się nie da. Dobra, nieważne. Jaki chill. A ty co tutaj byś chciał, co?
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
O! Co on robił? Dlaczego on wyjął jeszcze Mołotowa? Wystraszył mnie. Pedał. Dobra, czekajcie, bo tutaj będzie ostra jazda. Ostra jazda. Nie tą broń. Tą. Ło! Mołotow do mnie leci. <coughs> Welcome, bitches! Mołotow. No i co ja teraz zrobię? Muszę tamtego ubić. Tam. O, akurat Mołotow przyleciał. No otwieraj.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Dobra. Dokładnie. Jak może być drugi dzień końca waszego życia?
A ten zamienił się.
Chyba w nich w ogóle nie trafiałem, ale to szczegół. Dobra. Dobra, giń! Tak jest, tak jest, moi bracia. Uratowałem wam dupakę. Wow. To tutaj gdzieś chyba była bazuka, wiecie? <clears throat> Albo taka... Albo mi się zdaje po prostu. Może to było na trudniejszym poziomie. Nie wiem, w każdym razie odpalamy pistolecik, bo wiem, że tutaj jeszcze będą nas atakować taliby. Nie, jednak nie. Okej, bardzo fajnie, sympatycznie. Tak więc chowamy pistolet i wychodzimy. Jej. Dobra, idziemy szukać jeszcze podpisów, ale te podpisy chyba sobie zrobię już poza odcinkiem. Albo weźmiemy je, zrobimy tak, zostawię sobie na przykład jeden podpis na początek drugiego odcinka i tak to będzie właśnie wyglądało. Tak więc dzięki za uwagę, ja się z wami żegnam. Fuck, tutaj ci są, chodźmy pod ścianą. Zobaczcie, jaki kurde sposób. Tu, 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 tu. Teraz się czuję jak Mission Impossible. Dobra, nieważne, idziemy stąd. Hej. Skoczmy na samochód, jak wandal. Nie da rady. Nie da rady przejść obok samochodu. Kurde, dobra.
O, kto mnie strzela? Tam jeszcze mnie trafia. Pff. Dobra. Po raz kolejny ja się z wami żegnam. I widzimy się w następnym odcinku. Ale kiedy, to nie wiem, gdyż jadę na Pyrkon. Jutro dostaniecie jeszcze vloga. I przez ten czas, czyli sobota, niedziela, raczej nic nie będzie. Dopiero w poniedziałek coś wrzucę. Tak, i to tyle. I to tyle. Możemy jeszcze na koniec zrobić fajerwerki. Co słychać? Stare kurwy nie chcą zdychać. Co? O fuck. Nie. Jak on to rzuca? Co za debil. Dobra. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Pa. O kurde, strzeliłem w policję.